Cześć, cześć, cześć moi drodzy, serdecznie was witam. Kolejny, moi drodzy, odcinek z Minecrafta. Dzisiaj, jak widzicie, mamy wielki postęp w naszej rewolucji pięknego skina żabki, albowiem, moi drodzy, z mojego ciała zlazło wszystko, co było negatywne, tak? I jest jakiś taki, nie wiem, jestem taki czysty w sobie i, i czuję się z tym świetnie, więc moi drodzy, no, jeżeli wam się to podoba, no to łapka w górę i subskrypcja, tak? No to to jest, moi drodzy, podstawa i napiszcie komentarz, ponieważ, yy, no zobaczcie, no nie ma na nas nic i ja kompletnie nie pamiętam nocy, nie wiem, co się działo w noc, yy, pff, nie wiem, no nie wiem, nie mam coś takiego, że mam totalną pustkę w głowie, jak jest noc. Jest teraz dzień, więc no zobaczymy, co się będzie działo, po prostu jak gdzieś pójdę spać, ale z tego właśnie względu chcę pójść do Busona się przebadać. Buson jest lekarzem, jak dobrze wiecie, takim tutaj naszym serwerowym, hop się trochę zna na tych rzeczach, więc może on mi pomoże i może on mi doradzi tak naprawdę, co zrobić w tym momencie. Ja was chciałem w ogóle przeprosić, że łóżka nie pościeliłem dzisiaj, moi drodzy, ale no tak jak mówię, czuję się jakoś tak fatalnie od rana, właśnie, że, że nie, nie wiem, no nie pamiętam totalnie tej nocy i, i, i trzeba to sprawdzić, trzeba pójść do Busona i zobaczyć, jaki jest z tego powód, okej? Dobrze, no mam nadzieję, że łapeczka w górę jest zostawiona. Ja w ogóle, jak widzicie, nic nie mam w ekwipunku, nie wiem, co się działo totalnie w nocy, no dla mnie to jest chore lekko, to jest chore, no ale cieszę się, że wreszcie nie mam tego czarnego syfu na sobie, chociaż nie przeszkadzał mi on jakoś. Czuję się zresztą tak samo dobrze, jak się czułem, w sensie, no nie mam z tym, nie mam czegoś takiego, że nie wiem, że czuję się gorzej, bo no jak widzicie, no dalej mamy z, z kurde moce, więc no jest to dziwne, tak, jest to dziwne, że tak znikło z dnia na dzień. No ale pójdziemy do Busona, on nam może coś powie. Pozdro! Pozdrawiam!
O, Buson! E, czy Buson, Boże, Buson to ja. Żabson chciałem powiedzieć.
Żab...
E, w końcu się, w końcu się umyłeś, no.
Buson... Jak się...
Son.
Jezus święty, mówię ci, że nie byłem brudny, Boże, ile można ci to kurde...
No, ej!
O Jezus. Ja nie chciałem.
Nie, nie rozmawiamy.
Ej, ej, ej. <laughs> Teraz przysięgam. Ej, ej, słyszałem nutkę śmiechu w twojej wypowiedzi. Na, naprawdę, naprawdę nie chciałem, przysięgam. Zapomniałem, że mam, zapomniałem, że mam śmiech.
Teraz ty tam kłócasz i kość obgryzaj. Teraz ty jesteś.
No nie, no ale no, no serio, naprawdę, no dobra, no mogę, ale, ale nie chciałem tego zrobić, naprawdę, przysięgam.
Dobra, ale okej.
Przepraszam, przepraszam.
Skoro nie chciałeś, to musimy jeszcze zrobić w takim razie ceremonię pogrzebową.
Dobra, dobra, to zróbmy cel.
I musimy napić się za zdrowie tego psa.
Jezus. Pić mam jeszcze, dobra, daj to. Co to jest? Rum, Boże święty, dobra, dawaj to. Narus, dobra. <laughs> Masz, co to daje? <laughs> Absorpcja, zwiększenie zdrowia. PogChamp!
Dobra, powiedz mi, po co, po co do mnie przybyłeś?
Dobre efekty. Słuchaj. Przybyłem do ciebie w sprawie, w sprawie smutnej, albowiem, słuchaj, wczoraj, wczoraj nie pamiętam, co się ze mną działo i tak sobie pomyślałem, że, że może, wiesz, może wiesz, o noc mi chodzi, że może, może byś mi pomógł i byśmy to sprawdzili w jakimś laboratorium, co? Bo ty tam masz laboratorium, jesteś w stanie to sprawdzić i co?
Tak, ja mam, dobra, ale czekaj, czekaj. Ale ty totalnie nie pamiętasz, co robiłeś wczoraj?
No, no całą noc, nic, ca totalnie cała noc jest, mam pustkę w głowie, nic, nie, nie wiem, nie wiem i nie mam żadnych itemów, wszystkie, tak jakby mnie ktoś okradł.
Dobra, a co jest ostatnie, co pamiętasz?
No, pobudkę rano. Że, no, ty...
Ale to przed, przed pobudką rano.
A, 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 no że, no, że, że zauważyłem, że się księżyc pojawia. I wtedy już był koniec.
O.
Gdzie takie, to właśnie to jest takie...
Dobra, dobra, no dobra, w każdym razie czekaj, to chodź.
A, o dziwo, a mm, mimo że był, była, było sobota, to nic nie piłem, więc no, więc no to jest mega właśnie podejrzane, nie? No to właśnie dlatego właśnie... A ja nie mam flaków, stary! Kurde, będzie problem tam gdzieś pójść.
Ja też nie mam.
Dobra, dobra. A gdzie jest to twoje ten...
<laughs> Jednak mam. Eee, nie, musimy do łódki wsiąść, wiesz? Musimy popłynąć, bo to jest kapkę daleko.
Yy, do, do łódki, dobra, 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 dobra.
Ej, co tu jest pod wodą?
W którym miejscu, gdzie?
Tu!
O Jezus, ej, nie wiem, ty! Pokaż to, czekaj, to się świeci jakoś w ogóle, stary. Czekaj, idę. To jest w ogóle beton?
No muszę wypłynąć, bo zginę zaraz.
Nie.
Dobra, o.
Jo, to jest jakaś zbrojownia. Wbijamy tam?
No nie wiem, czy mo-, czy...
Nie wiem, nie da się tego otworzyć.
To żaba się tak długo bije pod wodą?
No, nie da się tego otworzyć. Dobra, stary, chodź lepiej do tej łódki.
Dobra, to...
Chodź do łódki i płyniemy.
Nie, lepiej, lepiej jedźmy się zbadać, kiedy indziej się tym zajmiemy. Dobra.
Tak, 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 jedź. W sensie nie, ty jedź, ty jedź, ty jedź, bo ja nie wiem gdzie.
Yy, a więc płyń.
Sorry. Dobra.
To wsiadaj. O, dobra.
Do przodu, Bułson. Jezus, ale...
O nie!
Nie!
Kto tu wybudował taki nieprzezroczysty most?
Boże! Kloc! Na pewno był kloc. To jest w jego stylu, czekaj, zniszczę to.
Czekaj, czekaj.
Czekaj.
Mówisz?
No. O.
O!
Zmieścimy się? Jest, dobra.
A naprawisz to?
Nie, walić to, płyniemy, walić, będzie dziurawy most.
<laughs> Ja...
Dawaj, dawaj, płyniemy. Jezus, ale ja się Bułson tak tragicznie czuję, że sobie sprawę nie, naprawdę.
Mówisz?
Jezus, widzowie.
Ja też ci powiem, że jestem jakiś taki dzisiaj, yy, taki nie, nie, nie swój, nie swój.
Umieram. Płyniemy? Płyniemy i...
Już jesteśmy, już jesteśmy.
Aha, dobra, Jezus, Bułson...
Ma port piękny.
Oh.
Zapraszam. O, żeś wchodził, jeszcze jak na żabę przystało.
Nie jest kolorowo.
Dobra, chodź.
Nie jest kolorowo.
Tylko idę cię zbadać, bo wyglądasz tragicznie.
Wiem o tym, Bułson, ale nie wiem, dla... nie, nie, nie wiem, czym to jest spowodowane, Bułson. Ja, ja, ja bym chciał to wiedzieć, ja mam, na, ja mam nadzieję, że się dowiem, ale jest tak tragicznie się źle czuć w dzień, że to jest hit naprawdę, że widzowie, przepraszam was, ale, ale jest dramat po prostu. Przez tą noc ja mam wrażenie.
Dobra. Wchodzimy przez to. Zaraz cię po-, Nie! Cofaj, cofaj!
Co, co?
Kurczę, dezynfekcja najpierw.
Jezus święty, co za czasy. Dobra. Co, co ja tu... Kurde, kurde widzowie.
Tu, tu zapraszam.
Widzowie.
Tu stajesz. To jest miejsce badań. O kurczę, chodź tu. Tu chodź, tu, tu jest miejsce badań.
Już idę.
Ja będę za szybą. Będziemy rozmawiać sobie normalnie, prawda?
Dobra.
I, i ty tutaj jesteś i prawda, wszystko jest super. Dobra, y, za, zaraz będę.
Dobra. Bułson.
O, dobra.
O co chodzi, Bułson?
Dobra, jestem, uwaga, a więc tak, ja potrzebuję przede wszystkim książkę, żeby spisywać, prawda, objawy wszystkie i tak dalej.
Bułson jest kolorowo. Okej. Dawaj.
Sytuacja wygląda tak. E, <clears throat> połóż się, połóż się na łóżku, łóżko, łóżko ma taką, y, taką jakby, jak, jakby ci to powiedzieć, y, taką moc, że, że ono mierzy ciśnienie, coś takiego, no połóż się, połóż się.
Leżę.
O, dobra, y, teraz tak, mierzę ciśnienie, dobra, i t-, odpowiadaj mi na pytania teraz.
Leżę. Jezus, ale dziwnie. Okej.
Imię,
Dawid.
imię Dawid. Y, nazwisko,
Kochanek. To są ciężkie pytania, jak na maturze.
y, wiek,
Nie ma łatwiejszych pytań. Dzie- dziewiętnaście.
dziewiętnaście, dobra. Yy, płeć?
Nie wiem.
<chuckles> Nie wiem.
<laughs> Mężczyzna, mężczyzna.
<laughs>
Mężczyzna.
Dobra, M piszę. Yy, dobra, teraz... Yy... Czekaj, co tam było dalej?
Co to za, co to za pytania?
Dobra, jakieś choroby?
Choroba, nie wiem. Bułson, źle się czuję. Bułson.
Ale nie, takie choroby wrodzone jakieś.
Nie mam. Wada wzroku.
Brak, dobra. Yy, jak uczulenia?
Nie mam. Wada wzroku.
Brak. A, yy, dobra. Yy, inne.
Wada wzroku.
Wada wzroku.
Tak.
Dobra.
To jest chyba to, co mam.
Dobra, i teraz tak. Yy, <clears throat> ciśnienie, ciśnienie jest troszkę za duże, troszkę za duże ciśnienie.
Bułson czuje się tragicznie.
Już możesz, możesz wstać. Albo czekaj, czekaj, jeszcze zanim połóż się jeszcze.
Dobra.
Poddam ci impuls, impulsowi elektromagnetycznemu, który sprawi, że...
Jakiemu impulsowi, Bułson?
No taki jeden, nieważne.
Ja się... Jezus! Ja się źle czuję! A ty mnie...
No dobra, ale musiałem to zrobić, ponieważ teraz już wiem, teraz już wiem.
Dobra. Bułson, Jezus.
E, objawy.
Bułson. Ratunku. Bułson, ratunku.
Spokojnie, spokojnie.
Bułson, widzowie.
E, o...
Jest dramat, ja się tak źle czuję. Widzowie, czym to jest spowodowane, Bułson? Proszę powiedz. Ja się nigdy tak źle nie czułem jak dzisiaj. W sensie to jest coś... Ja niby już jestem okej, ale... Ale coś nie jest z tym okej.
Dobra. Słuchaj, kurczę, mamy problem.
Jaki problem?
Idę do ciebie.
Jaki, jaki problem znowu?
Tu, tu chodź, chodź, chodź. Bo, no bo jest, jest średnio, powiem ci.
Co?
<clears throat> Albo czekaj, wiesz co jeszcze zrobimy? Jeszcze jedną rzecz zrobimy.
No. Jezus, ale to się zapełnia ta butla.
Eee, tylko czekaj, bo muszę, muszę to, muszę po to, czekaj, ja to tam mam, zaraz.
Dobra, ale nie, Bułson, Bułson.
Co?
Powiedz, powiedz mi, co mi jest, bo ja jestem nie w stanie.
No dobrze, czekaj, już, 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 musimy jeszcze jedną rzecz zrobić. Zrobimy jeszcze badanie krwi, dobra?
Dobrze.
Więc uwaga, pobieram krew.
Dobrze.
Co ty, zabrałeś mi strzykawkę, oddaj mi strzykawkę, co?
Proszę.
Dzięki.
Bułson, ratuj. Czuję się tragicznie.
Dobra, pobrałem ci krew, czekaj, już ją sprawdzamy, już ją sprawdzamy.
Okej.
Czekaj, gdzie ja to sprawdzałem?
Jezus święty, Jezus święty.
Tu się sprawdza krew.
Bułson. Proszę powiedz, co mi jest.
Dobra, Daveson.
Bułson, Bułson.
W twojej krwi jest, jest... Czy ty tutaj kiedyś byłeś już w tym laboratorium?
Nie byłem.
Nigdy?
Nigdy.
Hmm.
Nie byłem.
Bo w twojej krwi jest co jakby jest mała, ale zauważalna ilość Venomixu.
Co? Przecież ja jestem zdrowy, w sensie...
No. No właśnie średnio. E, wiesz co, powiem ci, sytuacja wygląda tak. Ja na przykład, y, ja spróbowałem Venomix, y, testowałem go na sobie i mi wyrosły włosy.
Nie no. No.
Mój klon testował i mu się twarz poprzestawiała miejscami.
Bułson, ja, ja, ja wiem, że to są straszne objawy, ale widzimy się jutro, czuję się tragicznie, Bułson.
No. Tak, y, ale proszę leżeć w łóżku i się, prawda, nie ruszać.
Pozdro.
Ja się skontaktuję. Po.
Pozdro.